Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem nie będzie to odcineczek z DBD, a będzie to odcineczek z Deceita. Jakiś czas temu, około miesiąca, może niecałego temu zagraliśmy sobie na streamku kilka gierek w Deceita. Generalnie już kiedyś mieliśmy wiele podejść do tej gierki, często po prostu gdzieś tam ekipy nie było, natomiast tak ogólnie gierkę bardzo lubię, bardzo polecam i nie bez powodu znajdujemy się właśnie na tym screenie, gdyż niedługo wychodzi Deceit 2, tak więc jeśli ktoś z Was miałby ochotę z nami pograć, zapraszam serdecznie na Discorda, którego podlinkuję w opisie. Będzie można pograć, najprawdopodobniej wyjdzie gdzieś tam koło wakacji ten Deceit 2. A teraz tak, przejdźmy po prostu do omówienia, czym jest ta gierka. Generalnie w grze, w lobby znajduje się 6 graczy, z czego dwóch jest traitorami, zombiakami, terrorem czy infektami. Zależy jak zwał, tak zwał. I po prostu dwóch graczy, którzy na początku mają info, że są zainfekowani, muszą spijać krew podczas dnia, by w nocy móc się przemienić i zjeść właśnie jedną, czy dwie, czy może nawet trzy ofiary, gdyż w momencie, gdy jest late game i na przykład jeden zombiak nie żyje, to ostatni można na przykład zjeść nawet trzy osoby. Tak więc tak, to jest właśnie rola zombiaków, po prostu żeby wykluczyć wszystkich survivorów, bądź też ich wygłosować poprzez na przykład kłamanie. A zadaniem surwów jest dowiedzieć się, kto jest zombiakiem, również wygłosowanie takich osób, czy też po prostu obronienie się podczas trwania nocy przed natarciem terroru. To tyle. Generalnie mam nadzieję, że odcineczek się spodoba i jeśli chcecie więcej tego typu materiałów, oczywiście zachęcam do pozostawienia komentarza, abym po prostu wiedział, co byście chcieli oglądać, czy jednak wrócić do materiałów z DBD, czy może takie właśnie materiały z Deceita, czy jakiejś innej ekipowej gierki również będą fajne do oglądania. To tyle, zapraszam do odcineczka.
A co? Aha, siemanko, siemanko, co tam słychać?
Nie no, skina chciałem.
Aj chuj. Nie wiem, za dużo mi dzisiaj tego traitora zombiaka daje. O kur...
Okay.
Dobra, udaję, że ten...
Nie no, ale dawało ci, dawało.
Okej. Dawało, dawało. Dobra, Spiderem zagramy. Ej, <laughs> ja tak powiedziałem dla beki, a teraz mi dało faktycznie, nie? O nie, to nie będzie. <laughs> Jeśli oni pomyślą, że ja naprawdę tak powiedziałem, no to będzie kiepsko. To będzie kiepsko, bo to akurat prawda, nie? O, tragedia. Dobra, jedziemy, jedziemy. Fokus. Full focus.
Nie, ja chcę już Innocenta zagrać, naprawdę, bo <laughs> odwaliłem.
Siema. Where am I?
Siema, siema.
Let's go, let's go, szefie.
Siema, siema.
Siema.
Siema, szefie.
Siema, siema.
I've got a camera.
Co tam?
No i kurwa za to strzelanie, cyk. Masz czujkę, Tomek.
<laughs> Co?
O ci chodzi?
Za to strzelanie.
Jak ja strzelałem w tarczę, gościu?
Dobra, dobra.
<laughs> Sorry, stary, no chyba mnie oznaczył.
To nie dotrwa, stary, nawet do tego, do końca rundy.
Aha, ty, nice.
Strzały słyszę, strzały słyszę.
A to do celów chyba, wiesz?
Dobrze zadanie robisz.
Jo.
I zaraz mnie oznaczył, teraz mnie
Ta, to do celów, to do celów.
Wypił.
Ej, Tomek zjadł krew! Tomek zjadł krew, kurwa!
Przecież ja sprawdzałem, kto to spił, byku.
Tomek zjadł krew. Jeszcze mi się podświetliło terminal.
A tu da się sprawdzić?
Ej, a to zobaczmy ten timer, ile to było temu, gdzie to jest, Miki?
Już to zniknęło, ale
15 sekund temu.
Przecież ja tu stałem i sprawdzałem, Miki.
tak. Ale szczerze, bardziej Miki odbiegł od tego niż
Tu.
Miki?
Tomek.
No mówię, że ja sprawdzałem tylko, kiedy ktoś to spił.
Already reported by Unbroken. Co to znaczy?
No i tu jest...
Zgłoszone przez Tomeczka, czyli Tomeczek zgłosił ciebie!
Wypita kolejna, dobra.
Aha, to zgłoszone jest.
Czyli on ciebie zgłosił, ty.
No.
A na chuj on mnie zgłasza, jak ja mu czujkę
No mówię, że to nie ja.
Znaczy, nie wiem, nie
daję.
To Tomek wypił, dobrze mówicie.
wiadomo czy ciebie. Nie, bo to jest tak, że Tomeczek
Nie, teraz to drugą Tomek wypił.
Tak?
Ale drugą też sprawdziłem ja przecież, no zobacz.
Gdzie?
Dobrze, dobrze, wpierdalam go na minę.
No tu o chyba. Tu nie wiem, czy wy możecie zobaczyć.
Gdzie ty jesteś?
Ja... No tu jestem, no tu.
Tu, dobra.
Tu o, to.
Też jest reported, no. Bo te znaki zapytania właśnie jak sprawdzacie, to to jest kurka, że ten, nie że spiliście, nie?
No ja nie wiem, o co chodzi, ty.
Tylko że oznaczyliście to, co nie? Sprawdzaliście ile sekund temu.
To nie wiem.
Ale nie wiem, no chyba, że widzieliście Tomeczka, no nie wiem.
Ja sprawdzam, kto to jest pił.
Nie wiem, on tak wbiegł, było wypite i za nim Asia, ale Asię widziałam i nie zdążyłaby wypić.
Ja widziałem, jak pił, mówię ci.
Okej. Dawaj, jeszcze trzeba musimy.
Ej stary, ja żadnej krwi nie spiłem, oni coś pierdolą.
Na razie jeszcze nie będę rzucać osądów, ale
No ja wszystko spijałem, nie?
Ja na Tomka czujkę.
No ja wiem.
Jak się przemieni, to tyle, że mnie zdechł.
Ty mi już trackerem chyba minie, co?
Tak, raczej minę.
Jak myślisz? Bo mi dał 2
z tym może
Tak myślę.
minuty przed.
Ewentualnie zabijam Mikiego.
być problem.
Dobra.
Looted the maximum. No.
Kim jest Miki?
Ale wtedy będzie obvious.
Dobra, za chwilę trzeba się ustawić i
Niby ta, dobra, to nie Mikiego.
No.
zbierać to wszystko.
Miki to Nina, okej.
Co, przemieniać się? Myślisz?
Jak chcesz, ja mogę solo zrobić.
Tak? No dobra, dobra, spoko.
No, zrób sobie save.
Ale nie, wtedy będzie kolejna też, kurwa.
Nie no, luz, luz, jak chcesz.
Tak? No dobra.
Co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Kto to?
Karla, Karla, to była Karla.
Karla?
Dobra, stary, to... Albo chuj się przemieniam, jebać to.
Nie, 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 luz.
Tak? No dobra.
A.
Masz kogoś?
No właśnie wydupił mi aparatem, wiesz?
No, dobra.
A widzę kogoś. Kurde, ciężko. Dobra, dam radę, spoko, kogoś chapnę.
Że?
Kogoś mu dupił.
Dobra, jest.
Dobra. A, bo Jogazet... Aha, Jogazet nie żyje, okej. Dobra, uciekaj, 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 kryj się już, stary.
Uciekam, uciekam.
Dobra.
Sprawdzić.
I sprawdź kurwa Tomka.
Ale to trzeba jeszcze otworzyć otworzyć skrzynkę.
A to czekaj, to czekaj. To dawaj.
A ty Miki nie miałeś, na Tomeczkę trackera?
Może Mikiego.
Ty znalazłeś coś?
No miałem, ale jedna osoba, jedna tylko osoba się przemieniła.
Ej, co jest? Aha, 10 sekund.
Aha, czyli okej, czyli Tomeczek też jest podejrzany, tak?
Ja szczerze, kurwa, nie wierzę zbytnio Detleffowi.
No kurde, on mnie oskarża, jak ja tylko sprawdziłem, czy ten.
Nie, nie oskarżam, tylko dałem ci czujkę i się jeden przemienił akurat.
I'm armored up. Tak, ale od razu mówisz, że to ja, kiedy ja sprawdziłem tylko, kto spił krew.
Ja nie mówię, że to ty, ale dajmy cię sprawdzić.
No, wtedy mówiłeś.
No nie no, dajmy cię sprawdzić po prostu.
To co? Wspólna decyzja, kogo sprawdzamy?
Ja bym sprawdził Tomka.
Ja bym...
Ja bym sprawdził Mikiego.
Nie wiem, Miki miesza niby dużo, ale nie wiem.
Jak Miki tak głośno krzyczy, to sprawdźmy go.
A możesz nie. Sprawdź mnie.
Jeżeli
Mówisz, że na pewno chcesz na ciebie zmarnować?
Miki będzie Jeżeli Miki będzie czysty,
Nie wiem, ja bym szukał kogoś kto faktycznie się ukrywa, czy coś.
ale patrz, że jeżeli Miki będzie czysty, to będziemy mogli z czystym sumieniem zabić Tomka.
No tak, wtedy prawda, nie?
Tak.
Mhm.
Prawda.
Tomek nie ucieka, już pizdę dostajesz.
No niby...
Nie uciekam.
A Kamila jakby tak sprawdzić?
Temków nie mam, stary.
Możecie mnie, jak chcecie.
Jak chcesz.
Jak chcecie, możecie mnie. Ja nie mam nic do ukrycia.
Dobra, no ty masz, człowieku, no ty masz tutaj Kongo grać, a nie.
No nie wiem.
Ty wybierasz.
Sprawdźmy. Dobra, daj mi, ja to sprawdzę. No czemu nie?
Dobra, to Mikiego, jak nie, to Tomeczek, nie?
No niewinny.
Aha.
Niewinny.
Dobra, to Tomka zabijamy.
Tomeczek, no.
No, Detlef niewinny.
Ukrywaj się, stary, ja piję krew.
No, kurwa.
Dobra, szukamy go, szukamy.
Kurwa, jak szukają, ty. Nice.
Skitu.
Kurde, jeszcze jedna by się przydała.
A. Kurde, nie widzę nic.
Widzi ktoś Tomeczka?
Nie.
Kurde.
Pewnie w jakimś krzaku siedzi.
Nie.
Kami?
Kłam.
Do as I say, and you might live.
Ja tutaj patrzę.
To shotgun nabrałem.
Idziemy!
Idziemy.
<laughs> Ej, co jest? Czemu nie mam już aż tyle, ty?
No nie wiem właśnie, może to zabójstwo, wiesz? Bo i tak jeszcze we dwójkę żyjemy.
A, no, no.
No.
Czy wiesz.
Jo. Goni jaskierka.
Na górze jeden.
Dobra, nice. Goni jaskierka.
Czekaj, ja go nie złapałem.
Ty będziemy mieli jeszcze jednego killa chyba.
No jak damy radę, to...
No.
Mam jednego chyba.
Wcinam.
O, nice.
Zjadłeś? Nie.
Nie, nie, nie. Sorry.
Dobra, pilnujemy wyjść.
Nie widzę.
Wyjść, stary, ja mam jedno.
Ja idę, ale nie wiem, czy zdążę.
Okej.
Kurde. Nie widzę nikogo.
Dobra. No, mnie też lipa.
No. Chuj wie, czy oni nie uciekli już.
Myślisz? Dobra. To wbijamy, luj.
No.
Jaskier! Jaskier jest, jaskier jest.
No, jaskier, jaskier.
Dobra, no zabili mnie.
Taki. Kurwa.
<laughs>
Darmurek.
Nie no, gierka fajna, fajna. Łatwo? Nie no. Dobrze rozpracowane było. Dobrze rozpracowane było po prostu.
Braterskiego długo nie pokonacie.
Co?
Braterskiego długo nie pokonają.
Kurwa, mówiłem, sprawdźmy Kamila.
No ej, ale ja nie byłem podejrzany, chociaż co prawda Tomeczek nie spił w pierwszej rundzie żadnej krwi, ja spiłem wszystko, nie?
No.
<laughs> To Tomeczek nic nie spił.
Nic nie zrobiłem, tylko sprawdzałem.
To...
Uff.
Maty jebane. Siema Kackos. Różowa Landryno.
Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Laścik fajnie było wygrać, no. <laughs> Co? No ładnie. No ładnie.
My head.
Ale stopy mam ujebane.
XD.
<laughs>
You can't hide from me now.
Nie mogę tego na krew już dać, co nie? Nie mogę chyba. Próbuję, ale... Nie mogę. Szkoda. Szkoda giga, no ale trudno. A, to jest... A, fuck. Nie zdążyłem. Gdzie to jest? Tam, dobra.
Patrz.
The camera's mine.
Patrz. Widzisz tygryska?
Tak, piękny jest.
Dzięki.
Różowa landryna, dokładnie, dokładnie, kurka.
Patrz. Widzisz tygryska?
Co?
Widzisz tygryska?
Ale tego skina?
No.
Ładny.
Ej, to jest wypita krew, Mikołaj!
Tygrysica. Kurwa, nie denerwuj mnie nawet.
No ale byłeś na górze i to jest wypita krew, byłeś tylko jedyny.
Ja wyjebałem tą krew.
No, ładnie, Miki.
O, <laughs> chciałem ci tylko skina pokazać.
Ja tam po latarkę byłem.
Jakoś nie zauważyłeś, że jest wypite.
Ty mnie tak... Dobra. No nie!
No, na pewno.
Ale ty mnie wpierdalasz na minę, babo.
Co?
No ale...
No ładnie, ładnie.
Byłeś tam sam, to... Wiecie, gdzie to było? Tam na górze, gdzie trzeba po schodach wejść. Gdzie jest jedna rzecz.
No to wszystko
No to
No ja tam po...
jasne.
tam...
Ale ja po flashlighta tam byłem.
Nie widziałeś, że tam jest wypite.
O, tutaj jest wypite.
<laughs>
Jak się robi report?
Dobra, to co? To Miki Giga Sas, jeśli nie umrze w pierwszej.
Ej, dobra! Mikołaj stoi przy tym, przy skrzynce na fiuzy i mówi, o tutaj jest wypite, jak się oznacza.
Co?
No,
No, tutaj.
Mhm.
<laughs> jesteś głupi.
Uśmiech.
Lady się przemienić, nie? Nikt się nie przemienił póki co. Okay. Dobra, ładnie. Nie wiem, kto to jest, ale ładnie. Miki albo Marta. Tylko nie wiem kto.
Pierwszym gra? O nie, najgorzej, no. Tadek. No ten, spójny sobie zrób, co nie? A tu będzie otwarte? Chyba tak, nie? Halo? Halo, halo? Halo, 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 halo?
Halo, halo, witam.
A. Co tam? O, i Miki nie zginął jakimś dziwnym trafem.
Wydaje mi się, że patelnia jest czysty.
Dobra.
Ale mnie najebali.
Ej, ja mam pytanie generalnie.
Na moje częściowo może być...
Elo, elo.
Był jeden killer, który na moje biegał, tak mi się wydaje chociaż.
Elo, elo.
Więc ja bym podejrzał Tomeczka, bo który mógłby się nie przemienić, bo miał przez całą rundę, przez całą noc tracker na sobie.
O, jest armor, jest armor.
Kto taki?
Tomek na może być.
Okej.
Zgadza się, mogłem się nie przemienić, miałem tracker na sobie, mogłem się nie przemienić, bo po prostu jestem
No tak.
Dokładnie, dokładnie.
normalnym człowiekiem.
Kurwa, armor znalazłem.
Surowym możesz być, ale czy normalnym? To nie wiem.
Mhm.
Ty młoda, nie wszystko.
I'm running the show now.
To ciężko powiedzieć, kto to jest skórka.
I Mikołaj, który był przy...
A ja mam pytanie.
Dobra, chodź tu, Kamil.
Ej, ja mam pytanko, Nie, chwila.
Muszę cię cyknąć. Nie, muszę cię cyknąć, ale poczekaj.
Ja mam pytanko najpierw. Jakie zombie... Widzieliście, jakie zombiaki biegały tamtej nocy?
Lis jakiś.
Mi się wydaje, że był skalniak.
Fioletowy lis.
Że kto był, Tomeczek?
Yeti w sensie, skalniak.
Okej.
No poczekaj, Kamil, no daj się zeskanować.
Chyba, że nie.
Ale po co tracić, tam jest skaner?
No ale daj się zeskanować.
Na czas, żeby twój kolega zbierał krew.
The camera's mine.
To co? Nie, no ja jestem czysty.
No to poczekaj.
Chodź, strzelimy sobie fotkę.
No zróbmy sobie fotkę.
Ale kurwa patelnię mi zeskanowało, nie?
A, patelnię, no.
Ej, dosłownie...
Nie no, niewinny jesteś.
Ale i...
No.
Zostaję osobistości Marta, Mikołaj i
To nie znaczy, że Mikołaj dalej nie jest.
No oczywiście,
Tomek.
Tomaczek i
Jasia.
najbardziej.
A Jasia.
młoda, Tomaczek i młoda.
A Asiu też?
Jeszcze jak, oczywiście.
A jak Mikołaj zeskanował, a jest info?
A czemu patelnia nie w ogóle? Czemu ktoś obronił patelnię?
Znaczy mi się wydaje, bo ja długo za nim szłam, jak było ciemno.
A dobra, dobra. A może jesteście razem?
Mam pytanie, a kto walił do wilkołaka?
Ja flashlightem napierdalałem.
Ja do jakiegoś fioletowego strzelałam.
Okej, no i to by miało sens.
No ja nie strzelałem w ogóle, bo nawet nie spotkałem.
Ci Tomaczek i młoda, no.
Ja zrobiłem zdjęcie i flashlighta i chuj.
Tomaczek i młoda.
I tak mnie dojebał.
Tomeczek, a co u ciebie, bo się tak nie odzywasz w ogóle?
Co ma być?
<laughs>
Może coś zaobserwowałeś?
No tak po chuju.
Może tak sobie krew wypijasz i się nie odzywasz?
Człowiek, ja nie wiem, gdzie jest krew.
Zarąbiście. Nie wiesz, gdzie jest krew, no na pewno. Koniaczku.
Nie! Fuck, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. A ktoś ma anti. Ktoś ma anti jeszcze, ej. Ktoś jeszcze ma anti. No nie zdąży raczej, ja raczej nie zdąży. Sadek. Sadek. Dwa kile pewnie zrobili. Tak podejrzewam.
Kurde, wiedziałem, że to to.
No ja też. I młoda, nie? Ta, młoda.
No tak.
No to Mikołaja chyba strzelamy? Czy bajtujemy?
A kto został jeszcze?
Mikołaj i Jasia.
Można Mikiego robić, a to się tam można się bawić.
<laughs> No.
Tak bym zrobił.
<laughs> Ja się to powiedziałem.
Obersturmbahn!
Tomek?
Mikuś, kurwa.
A Mikołaj i Tomek, Mikołaj i Tomek.
Nie, to nie ja jestem.
Tak, Mikołaj i Tomek.
Mikuś.
Asiuta, zaufaj mi.
No właśnie tak mi się wydaje, że Tomek jest, nie?
Ale dlaczego ja? Wytyfy.
Ej, czemu ja jak ja podniosłem Kamila i później znowu go zabili?
Asia,
A skąd wiesz, że Kamila podniosłeś?
Ja ci jeszcze... Co ty robisz, kurwa?
No bo ja byłem z nim obok i ten, i wtedy przyszedł ząbek.
Asia, weź masz shotguna.
Na końcu rundy byłem obok niego.
Dobra, Tomek, ty je pizgaj, nie mnie, no!
Asiuta, dawaj, podniosłam cię.
Przecież ja w nikogo nie strzelałem, stary.
Siema.
No to napierdalaj w Marty jogę, no.
Ale ja nie wiem, czy ty jesteś stary.
No przecież ja chroniłem Kamila i tego patelni.
No jak Mikiego wygłosują, to było dobre.
A ja Kamila podniosłem.
To było dobre.
Ale Kamil nie żyje.
No ale później go zabili znowu.
A, siuta.
Dobra.
Asiuta, głosuj, głosuj, głosuj.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Nie mogę, leżę.
Uważaj, Tomek.
Dobrze, lecimy z nimi.
A nie, bo to Tomaczek, sorry, myślałem, że to Miki leżał.
Plecy, plecy, plecy! Plecy ci biegnie.
Spoko, spoko, wiem gdzie na. Spokojnie.
<laughs> Ale to winner jest.
Asiuta, pomóż mi.
Kurwa, ona ma Kevlar.
Asia, głosuj, głosuj.
Jakby Tomeczek teraz zagrał takie 300 IQ i teraz wygłosował Mikiego, to było dobre, nie? Nie, Tomeczka, sorry, co ja mówię.
Asia już nie żyje, ja bejtuję go.
Powaliło mi się już. Mi się powaliło to. No ja nie żyję. A Miki został tylko.
Łatwo.
Kurwa, jakie dziecioki jebane.
Było wiadomo już.
Ale poleciałeś na to, że to Asia i ja, co?
Mhm.
No ja już wiedziałem, nie?
Kto miał antidot?
Ja miałem.
Ale Asia nie była.
No.
No, ej, właśnie, jak wy
To Tomek był Mikołaj.
Aha.
w to uwierzyliście, skoro Tomeczek mówi, że był koło mnie, podniósł mnie, a ja nie żyję, nie?
Ja tak mówię, jak on, kurwa.
Ale nie, mnie zaczęło zastanawiać, skąd on wiedział, że ciebie podniósł, jak tam są tylko czarne postacie, nie?
Dzieciory, co? Bez kitu, nie? Też, też.
No bo na koniec rundy byliśmy, bo przecież tak.
Mhm. No nieźle.
Łe, no dobra.
Ale najlepsze było, że ja ale ty z Asiu to...
A wiedziałem, że to Tomek, no.
Asiu to uwierzyła mi, że jest Tomek i Mikołaj, a Mikołaj uwierzył, że to ja i Asia. I...
Musiał się nie przemienić, Matla.
No w każdym razie, no na pewno Marta, nie?
No.
A pierdolę. A ty też do mnie nakurwiasz.
No bo my stwierdziliśmy, że zbytujemy jeszcze was na koniec.